Na 24 godziny przed galą Fame 29, jeden z faworytów turnieju właśnie na tej gali tutaj w hali Jaskółka w Tarnowie, Mahmud Muradow. Witam Ciebie serdecznie.
Cześć, witam wszystkich, witam Cię, a mamy jeszcze o czym gadać?
Słuchaj, możemy porozmawiać o Twoich przewidywaniach i o tym, jak się czujesz na te 24 godziny przed turniejem.
<laughs>
Turniejem wiele osób mówi, że to jest bardzo fajny turniej, w ogóle bardzo mocny. Zobacz, Ty jesteś sportowcem z krwi i kości, teraz jesteś w organizacji freakowej, ale to jest naprawdę wielkie sportowe wyzwanie.
Tak, ja zawsze mówię, że jak z Rafałem gadałem, że kiedy mnie ma takowej da walkę sportowej, a teraz widzimy, że poziom duży, wielki, tak od razu szedłem.
Co tam zobaczyłeś w oczach Twojego rywala?
Nic, wiem, że boi, wiem, że jest duży, ale wie, że nie ma możliwości, szybkość tam jest na mojej stronie, a wygram, na pewno wiem, ale pro mnie jest dobrze, że nie kopię, takowej luźny. Wiem, że kiedy jebnę, tak ma jebnięcie, ale ja też nie będę stać. Bardzo dobrze wie, co jego czeka. A i na wagę mówił, że a nie biegam, nie? Ale kurde, tak każdy ma jakiś swój styl. A ja w MMA biegam na nóżkach luźniutki, tak.
A Ty wybrałeś na tę walkę opcję, żeby być kawałem chłopa, czy żeby gdzieś ta dynamika była na wysokim poziomie? Jestem ciekaw, jak ty tylko podszedłeś do walki z takim rosłym gościem.
Dynamika, a szybkość. A dobrze, że Marcin nie będę kopać, że na drugą walkę pójdę normalnie, nie rozkopnie te nogi, a tak. A potem druga walka będzie ciężka, myślę, że... Ale w finale myślę, że będę z Don Diego, albo na pewno wiem, że będę Don Diego. A chcę z Don Diego zawalczyć.
W ogóle ja jak z wami rozmawiałem kilka razy już przed tą galą, to mam wrażenie, że wy jesteście przekonani o tym, że będzie ten finał i wielu zawodnikom się to po prostu nie podoba. Hej, goście, co wy sobie myślicie?
Tak on wie, co robi on, a ja też wiem. Ci chłopaki oglądają Izu, ostatni chłopaki, gdzie ostatnio walczyli. A my cały czas zapierdalamy dwa razy dziennie treningi. Ja walczę w MMA, a nie mam walkę, mam walkę każdy dzień, chodzim 10 razy w tygodniu, chodzim na treningi. A to jest inny poziom. A wiem, że chłopaki tylko nie trenują. Nie mają na to tylko czasu, nie mają... Nie chcę tylko, ile my chcemy wygrać. Na pewno wiem.
Nie wiem, na ile znasz Izu, ale wiele osób mówi o tym, że fajny zawodnik, ale gdzieś jeżeli ma jakieś problemy, to jest to ta strefa mentalna, że miał tutaj problemy z tym wejściem w walki.
Znam.
Jestem ciekaw, czy ty też się z tym zgadzasz, bo nawet Mateusz Kubiszyn powiedział, że coś takiego u niego dostrzega.
Tak, a ile lat nie walczył? To też jest, nie? Że ile lat nie walczył, jak tam będę, kiedy pójdę na walkę, te ludzie, stres, media, to też robi swoją robotę. A my cały czas robimy, cały czas zapierdalamy. Ja pół roku temu miałem walkę, 5 rundy po 5 minutach z Kinslem, wygrałem to na punkty, a wiem, co mnie czeka.
A to jest dwa rundy po 3 minuty. První runda, druga, a w finale 3 razy po 3, tak jestem gotowy.
Co jest najtrudniejsze w walce z Marcinem Sianosem? To, żeby się nie dać trafić, żeby żaden przypadkowy cios potężny nie spadł na twoją szczękę?
A nie robim z nim, nie stoim, a w boksie nie, kurde, teraz ją wygraje KO. To niemożliwość. To niemożliwe, że Marcina nigdy, kurde, wygraje KO. Mnie Michał Andryszak mówił też, Machu, wygrasz go, ale kurde, musisz chodzić na nóżkach, jak robisz. Także nie muszę z nim stać na miejscu, a robić swoją robotę.
To prawda, bo wiesz co, tak się zastanawiam, bo pamiętam walkę Marcina Sianosa chociażby z Patrykiem Tołkaczewskim, ale też, słuchaj, on walczył, dobrze kojarzę, z Mateuszem Kubiszynem na jednym z turniejów, tak. Walczył i powiem tobie, że tam Marcin Sianos moim zdaniem no nie pokazał się z dobrej strony. Wtedy
Tak. Wiem, że ci duży chłopaki mają jebnięcie. Jakby był wrestling, tak prograłby. Na pewno.
on bardzo szybko oddychał rękawami, wiesz?
Tak, ja wiem. A ja mam taki styl, pro niego nie jest dobry. Na pewno wiem.
No to przekonamy się, słuchaj, już jutro, natomiast jeszcze chcę ciebie zapytać o ten turniej i o to, co się może wydarzyć. Zobacz, na przykład tutaj stoi Tomasz Sarara, legenda kickboxingu w Polsce. Uważasz, że jego walka z Jayem to jest formalność tylko?
Wiem, że Sarara wygraje, na pewno, a myślę, że będę bez kontuzji, a zawalczymy.
Właśnie, to jest najważniejsze, nie? Nie tylko wygrać walkę, ale zachować jak najwięcej zdrowia. W walce z Marcinem Sianosem to będzie bardzo ważne.
Tak, ma twardy łeb, a nie rozjebę ten ręki. Ja mam problemy z rękama, ale myślę, że będę dobrze.
Jak to się stało, że ty nigdy, znaczy nigdy nie mów nigdy, to się jeszcze może wydarzyć, ale że do tej pory nie zawalczyłeś dla KSW?
Wiesz co, proponacji byli, gadaliśmy, ale nie dogadali. Bardzo oglądam, bardzo kibicuję KSW, a jeszcze druga, że tam Kuberski, mój brat, walczy. Myślę, że będę walczyć. Kibicuję bardzo mu, a on tam jest. Pro mnie Kuberski jest szampion. I Ket Pawlak teraz, ale nie. Pro mnie jest Piotr jest szampion, a myślę sobie, że wygrę na pewno, kiedy będę walka o mistrzowski pas.
A słuchaj, bo ty śledzisz to wszystko, masz to wszystko połapane, wiesz na pewno, że w 2025 roku było sporo takich wypowiedzi Martina Lewandowskiego, po których ludzie się łapali za głowę. Nie wszystkim to się podobało. Tutaj mówił na przykład, że nie będzie wstawał na walki Roberta Ruchały, jak będzie walczył w UFC, tu dogryzał jakiejś innej organizacji. Jestem ciekaw, czy tobie się takie coś podoba, bo się wokół organizacji dużo dzieje i jej włodarza, czy jednak uważasz, że to była przeginka?
To nie wiem, oni sami wie, a wiem u siebie. Bardzo mam dobry kontakt i z Marcinem, a pozdrawiam go, z KSW mam dobry kontakt, także trzeba tam zawalczyć. Nie wiem, nikt nie wie, co będę jutro, ale ja teraz walczę w oktagonie, mam dobry kontrakt. Dzisiaj mnie pisał Andrzej Nowotny, że trzeba będę teraz, napisze mnie, z kim będę walczyć, ale bardzo chciałbym zawalczyć z Jotkiem. Pro mnie jest teraz, Jotko wygrał Game Changer, a chciałbym z nim zawalczyć, bardzo.
No to powiem tobie szczerze, że jak tak patrzę na te opinie w Polsce, to możesz mieć wielu kibiców w naszym kraju, jeżeli chodzi o tę walkę, paradoksalnie.
Wiem, ja już w UFC miałem z nim walkę, a bardzo ludzie pisali, że kibicowali, a trzymam kciuki, rozjeb <laughs> tego frajera, gadali, no ale kurde tak gadali, no.
Dobra, i teraz na koniec powiedz nam jeszcze, kto wygra turniej Fame 29?
Na pewno ja, nie odjedę S-klasem, ale wezmę pieniążki. <laughs>
Czyli to można w ogóle było przed wybrać, czy pieniądze, czy Mercedes, czy ty już po prostu znalazłeś kupca?
Nie, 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 ja z Rafałem dogadałem, że i tam normalnie w kontraktu jest, kiedy chcesz za samochód, tak musisz zapłacić podatki, a kiedy chcesz pieniądze, tak pieniążki od razu. Ja chcę pieniążki, ja nie chcę samochód. Samochód mam nowy teraz. Także tak.
Mahmud Muradow na mniej więcej 24 godziny przed turniejem na gali Fame 29. Bardzo tobie dziękuję, powodzenia.
Dziękuję. Dziękuję wszystkim, a do widzenia jutro.